Dwadzieścia sześć. To będzie dwadzieścia sześć. Trzeba będzie przymierzyć, tak, pani krzesełko. dwadzieścia sześć najpierw trzeba przymierzyć, będziemy wiedzieli, czego szukać.
Aha, to są klapki takie, tak?
To są sandały, my je nazywamy sandałami, nie klapkami.
No wiem.
Żeby im rangę podnieść, to nazywamy sandała, sandałami.
Wie pan, dlaczego pytam?
A to nie ma, e, wszystko jest tak, wszystko jest tak opracowane, ale ja chcę skończyć zdanie.
Tak, ale pan mnie nie słucha. Ja wolę se...
Ja chcę skończyć zdanie.
Nie dogadamy się, bo pan się mądrzy zamiast mnie słuchać.
Ja, ja jestem, nie, ja jestem terapeutą i chcę pani wytłumaczyć, że specjalnie są zrobione, jak, tak jak pani nazywa, klapkami, bo nie może tu być paska po prostu. Nie może być i koniec. A teraz z racji medycznej mógłbym pani wytłumaczyć i kształtu.
A
To nie są sandały do spacerów dłuższych, tylko do chodzenia na krótkie odcinki. Do domu, w domu całoroczne, ale tylko w domu. I w każdej chwili może je pani zdjąć. Są ludzie, którzy mogą w nich wytrzymać jedną minutę. A jakby sobie tu zapięli, to byłoby utrudnione, mieliby utrudnione jeszcze bardziej życie. Chodzenie w nich jest trudne, bo one... To nie jest przyjemność, bo to jest ucisk.
ja wiem, bo miałam fakirki tak zwane z Rosji przywiezione i w ogóle w nich nie chodziłam.
No. Tak. No widzi pani, a tutaj oprócz tego, że to jest wyższa klasa fakirków, najwyższa, najwyższa półka, można by powiedzieć, że to jest, można by powiedzieć, że to jest produkt stulecia dla stóp. Dosłownie. Mają ortopedyczne kształty, jak pani widzi, pod kątem, przeciw płaskostopiu poprzecznemu, tutaj podłużnemu i na to naniesione receptorki różnej wielkości, tak jak na chińskim.
Dobra. Dobrze, ale niech mnie pan już nie tłumaczy. Proszę mnie dać prawo.
Aha. Pani jest, pani chciała mnie uwagę zwrócić, że ja jestem nie, a pani jest mądrzejsza od siedmiu Żydów, jak mówiła moja babcia.
Ale ja nie, ale ja...
Bo pani wszystko wie. A ja pani chcę wytłumaczyć, bo ja całe życie poświęciłem temu.
Dobrze, a jak...
I trochę więcej wiedzy mam od pani na ten temat.
A e, proszę pokazać, proszę pokazać swoje dyplomy.
I chcę pani wytłumaczyć.
No i co? I co?
Do szafy, ma, do szafy mam iść i szukać teraz?
Dyplomy. A gdzie jest dyplom? Gdzie jest to na, na ten?
No.
Gdzie jest dyplom?
Dyplom jest w szafie, proszę pani.
<laughs> Dyplom powinien wisieć tutaj.
Dyplom jest w szafie. A ja nie jestem tego typu, że dziesięć dwadzieścia dyplomów wywieszam i, i jak, jak niektórzy terapeuci, jakie, ja nie mam miejsca tu na dyplomy.
Nie dziesięć, jeden, który pan skończył.
Dyplomy leżą w szafie.
Jeszcze raz, każdy szanują.
Pani jest niegrzeczna i nieelegancka. Proszę pani, ja mam czterdzieści pięć lat praktyki, wymasowałem ćwierć miliona stóp. A dla pani najważniejsze byłoby, gdybym pani dyplom pokazał teraz, tak?
Proszę to wziąć, do widzenia.
Do widzenia pani. Taka pani przemądrzała, nie da sobie nic powiedzieć. Widać, widać, że pani ma dwadzieścia pięć dyplomów. Tylko nie wiadomo z